Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Roger i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Minecraft Script, czyli w serii, w którym pokazuję wam, jak pisać konkretne skrypty na wasz wspaniały serwer. Na starcie chciałbym, jak zawsze, podziękować wszystkim za wspaniałą aktywność i dużo wyświetleń, które miałem na poprzednim odcinku. Naprawdę bardzo mnie motywujecie do dalszego działania i dalszego nagrywania tej serii. E, tutaj gdzieś będą wam latać pewnie komentarze i trzy ostatnie suby. Jeżeli chcesz pojawić się w tym segmencie filmiku, to zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Więc, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj pokażę wam, jak napisać prosty skrypt na broń palną, która będzie wspierać e, amunicję. Więc mm, zaczynamy sobie. Wchodzimy do naszego ulubionego edytora tekstu. W moim przypadku to jest V S Code. I zróbmy sobie komendę, która będzie się nazywała getGun i zrobimy sobie dwa, dwie, dwa przedmioty. Pierwszy to jest gun, która będzie to stick num named e, M cztery A jeden, a druga to jest ammo i to będzie sześćdziesiąt cztery of iron, e, jak to się nazywało? Iron Nugget, zapomniałem. Nu, nugget. E, I tutaj jeszcze name pocisk do M cztery A jeden. I teraz możemy sobie give gun to player, give ammo to player. Zobaczmy, czy to zadziała. Przeładujemy sobie skrypt. Slash, y, S K reload tutorial get gun. Widzicie, mamy tutaj pocisk do M cztery A jeden y, i M cztery A jeden. No, ale klikamy sobie prawym i nic się nie dzieje, tak? Więc musimy sobie zrobić y, nasz skrypcik. Więc robimy, y, używamy oczywiście y, eventu on right click i on right click wspiera też y, taką, taką rzecz, jaką jest holding, czyli możemy po holding napisać konkretny itemek, który będzie się jakby, który klikamy, tak? Więc w naszym przypadku to jest stick named M cztery A jeden. Może zróbmy sobie tutaj send test to player, tak na wszelki wypadek zobaczyć, e, czy to zadziała. E, coś tutaj on right holding, e, holding stick, może tak to zrobimy.
Widzicie, mamy tutaj e, slash test, ale niestety musieliśmy usunąć tą named, więc musimy sobie sprawdzić if name of event item is M, M cztery A jeden. I teraz zobaczymy, czy to zadziała. Powinno zadziałać. Proszę bardzo, działa. Jeżeli weźmiemy sobie następny stick, to ten skrypt nie będzie działać. Więc dobrze, zrobiliśmy pierwszą jakby um, pierwsze zabezpieczenie, więc nam działa tutaj. Więc co teraz robimy? Po pierwsze, sprawdzamy sobie, czy player has one of e, Iron Nugget, Nugget named pocisk do M cztery A jeden albo don't have, don't have. I tutaj sobie dajemy w stopie i send może action bar to player. I tu damy brak amunicji. Tak? I teraz zobaczymy. Widzicie, klikamy, nic się nie dzieje, bo mamy tą amunicję. Teraz wyrzucimy tą amunicję. I teraz jak klikniemy sobie, to pisze brak amunicji. Więc um, pierwszy, następna fala zabezpieczenia jest. I teraz możemy sobie zrobić taką rzecz, czyli sprawdzić if e, cooldown, cooldown e, player is not set, set cooldown player to now. Co to będzie robić? Generalnie chcemy, żeby był jakiś cooldown pomiędzy, ym, pomiędzy strzałami, więc używamy sobie do tej zmiennej cooldown player, tak? Więc teraz robimy coś takiego. Se, e, if now is e, bigger albo is smaller or equal to e, smaller than cooldown player. Tak? Eee, I tutaj damy sobie po prostu stop, nie będziemy niczego robić. Co to, co to robi? Będziemy później sobie dodawać do, tego, do tej zmiennej jakby powiedzmy pięć sekund, e, do aktualnej daty plus pięć sekund, więc w razie czego, gdy aktualny czas będzie mniejszy niż y, cooldown, no to skrypt się nie wykona i będzie po prostu nie wystrzeli. Więc teraz, jeżeli wszystko jest gotowe, to możemy zrobić make player shoot snowball at speed i tutaj polecam takie cztery i pięć speeda. I zobaczmy, czy to zadziała.
Widzicie? Wszystko ładnie działa, pocisk sobie leci, leci. No ale nie zabiera nam pocisków, tak? Więc e, musimy zrobić coś takiego. Remove one of iron nugget name pocisk do M cztery A jeden, tak? I tu from players inve inventory. E, oj, coś mi się tu odpaliło. Odpalamy sobie ten i patrzcie, zabiera nam amunicję. No i wiadomo, jak nam się skończy amunicja, to nie będziemy mogli strzelać. Więc teraz zróbmy sobie może ten cooldown i zrobimy tak. Set e, time to now i add powiedzmy one second to time. Set cooldown player to time, tak? No i zobaczmy teraz, czy to y, zadziała. Widzicie? Co sekundę możemy strzelać. No i wiadomo, możemy tutaj zmienić sobie to na na przykład, nie wiem, zero pół, pół sekundy, tak? I będzie on, wiadomo, szybszy. Wiadomo, to nie musi być M cztery A jeden, to może być Glock, tak naprawdę, jakaś Beretta, shotgun tak naprawdę, którym, no wiadomo, nie chcemy mieć serii, więc ja sobie po prostu zrobiłem taki, żeby był po prostu wolniejszy. No ale teraz możecie sobie pomyśleć, co się stanie, jeżeli na przykład strzelimy w naszą świnię, tak? Patrzcie, no, no nie zabijemy jej, tak? No nie zabijemy, no niestety. Em, więc zrobimy sobie może taką linijkę, która będzie się nazywać em, damage. I na przykład damy sobie tu random integer between jeden albo e, pięć and dziesięć, tak? Czyli damage tej broni będzie pomiędzy pięć a dziesięć. I teraz zrobimy sobie coś takiego. Metadata. Zaraz wam objaśnię, co to jest metadata. Of last shot projectile. I tutaj ustawiamy sobie damage i sobie ustawiamy to do e, damage. Co to jest metadata? Metadata to jest taka zmienna, którą można e, przypisać do żyjących entities, czyli bytów. I e, żyjącym bytem, powiedzmy entity, to jest właśnie snowball. E, wiadomo, e, chcielibyśmy na przykład, żeby, y, żeby przy uderzeniu, no na przykład y, snowball wiedział, co za zmienną mamy, bo na przykład jeżeli stworzymy więcej niż jedną broń i powiedzmy, wystrzelimy to i powiedzmy, że zrobimy te, obrażenia w taki sposób, że będzie czytać z naszego lore przedmiotu, to może być taka sytuacja, że jak strzelimy, to szybko zmienimy na inny, silniejszą broń i ta śnieżka będzie szczytywała z tej silniejszej broni.
E, ciężko by było to zrobić, ale na pewno, jeżeli gracze by to zauważyli, na pewno by to używali, więc zrobimy sobie takie, powiedzmy, małe zabezpieczenie i ustawimy sobie to na metadacie. Więc teraz e, musimy zrobić następny event, który się nazywa onProjectileHit. If e, event, możemy sobie sprawdzić w sumie e, e, naszą, naszą Biblię e, skrypterów i sprawdzimy sobie on, project, on projectile hit, jakie są wewnętrzne zmienne. Projectile hit. I tutaj mamy event projectile, hmm, czyli to nie jest dla nas, bo to jest event projectile i event block. To się dzieje jak to um, jak to y, y, to się dzieje, jak na przykład uderzymy w ścianę. No, nam o to nie chodzi, więc zróbmy sobie po prostu on damage. I tutaj sprawdźmy sobie if damage cause is projectile, tak? I set e, projectile to event projectile. Tak? Sprawdzimy sobie i teraz możemy zrobić coś takiego, albo może coś takiego. E, set damage to metadata value. Albo jeszcze sprawdźmy sobie, czy w ogóle ta, czy ten projectile, czyli ten pocisk, który wystrzeliliśmy, w naszym przypadku to jest śnieżka, ma właśnie tą zmienną metadata value, meta, metadata, więc sobie to może skopiujemy i zamiast event last shot projectile damy sobie event projectile. Nie wiem, czy to działa. Is set. Zobaczmy. Set event projectile. Set damage to. Proszę bardzo, zapiszmy sobie. I może tutaj wyświetlmy w ogóle to. Mm. Bro, broadcast damage. I zobaczmy, czy to zadziała. O, widzicie? Mamy tutaj, e, o, <laughs> brakuje nam już amunicji, więc sobie zdamy jeszcze raz. Patrzcie, e, działa ten damage, ale my to sobie źle w ogóle is not set, w ogóle źle to zrobiliśmy, bo to musi wyglądać w taki sposób. Żeby nie zrobić spaghetti po prostu ifów w tą stronę, tylko lepiej iść w dół, tak? Taka zasada jest. Dobra, więc mamy tą zmienną damage, więc robimy sobie teraz damage, set damage to damage. Nic bardziej y, prostego, więc oj, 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 więcej tej broni. <laughs> Y, I patrzcie, pyk, pyk, wszystko pięknie y, działa, tak?
I macie w taki sposób broń palną. Wiadomo, można sobie ten skrypt e, ulepszyć, tak? Ale w tej serii chodzi, żeby wam pokazać takie proste rzeczy i może z biegiem czasu zacznę robić jakieś takie dłuższe, dłuższe odcinki, które chciałbym aktualnie trochę omijać. Wiadomo, e, mój kanał jest dosyć e, mało rozwinięty, więc chciałbym się skupić na takich krótszych odcinkach. Może w przyszłości nagram jakby taki większy, gdzie em, zaczęlibyśmy robić rzeczy bardziej zaawansowane. Moglibyśmy na przykład dodać um, i jakieś dodatki, że można zoom sobie zrobić, tak? Itd. Itp. Jeżeli byście ch- chcieli, oczywiście <clears throat> możecie mi powiedzieć w komentarzu, czy byście chcieli taki odcinek. A w sumie a propos komentarzy, jeżeli chcesz, żeby jakiś twój pomysł został umieszczony w odcinku, to proszę napisz, napisz właśnie propozycję w komentarzu. Ja wszystkie tak, na, tak naprawdę czytam i zapisuję sobie w mojej liście pomysłów, które będę oczywiście wykorzystywał, bo ta seria jest stricte dla was, żebyście po prostu nauczyli się czegoś o skrypcie, żebyście wiedzieli, jak napisać właśnie skrypt z udziałem waszego pomysłu. I też na koniec chciałbym was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na mojego Discorda, na którym dzieją się fajne rzeczy, więc zapraszam. Ehm, więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć, cześć!